Możesz mi wyjaśnić, co to jest sprawiedliwość?
Cnota sprawiedliwości to sprawność, dzięki której ktoś świadomie i dobrowolnie oraz trwale i stale oddaje każdemu to, co mu się słusznie według prawa należy. A w skrócie można powiedzieć, sprawiedliwość to oddanie każdemu tego, co mu się należy.
Skąd mam wiedzieć, co się komu należy?
W definicji było zaznaczone, że tę należność wyznacza prawo. Ale jakie prawo? Po pierwsze, jest to prawo ustanowione przez Boga. Możemy wymienić tu dekalog i przykazanie miłości Boga i bliźniego. Do prawa Bożego zaliczamy również prawo naturalne, ponieważ jest ono zapisane, niejako zakodowane w naturze ludzkiej przy stworzeniu nas przez Boga. Po drugie, jest to prawo ludzkie. Może być ono tworzone między poszczególnymi osobami jako umowy prywatne, jak na przykład umowa między pracownikiem a pracodawcą o wynagrodzenie lub umowy, ugody społeczne ustanowione, tak zwane prawo stanowione, dla całego społeczeństwa, na przykład prawo państwowe. Prawo stworzone przez człowieka musi zgadzać się z prawem ustanowionym przez Boga. I uwaga, jeżeli zachodzi konflikt, to zawsze słuchamy prawa Bożego, które jest nieomylne, podczas gdy człowiek, zwłaszcza gdy odrzuca Boga, jest omylny.
Rozumiem, że jeżeli pracodawca wypłaca pracownikowi słuszną, umówioną zapłatę, to jest sprawiedliwy. Czy taka sama zasada sprawiedliwości dotyczy też relacji rodzice-dzieci? Czy dzieci mogą się domagać wynagrodzenia, na przykład za posprzątanie domu?
Sprawiedliwość w rozumieniu bezwzględnym i ścisłym zachodzi pomiędzy dwoma niezależnymi od siebie jednostkami. Jeżeli chodzi o stosunki rodzinne, to nie można tutaj mówić o całkowitej odrębności podmiotów. Dzieci w pewnym sensie przynależą do swoich rodziców. Są powiązane z rodzicami przez zrodzenie, wychowanie, opiekę, troskę. Te relacje, można powiedzieć, są szczególnego typu i tutaj zachodzi sprawiedliwość nie w pełnym, ścisłym znaczeniu, jak w przypadku pracownik-pracodawca, ale jest to sprawiedliwość rodzicielska. W tym przypadku na mocy sprawiedliwości dzieci nie mogą się niczego domagać, ale mogą liczyć na miłość rodziców, a miłość jest większa od sprawiedliwości, bo daje więcej niż się należy.
Czy można powiedzieć, że cnota sprawiedliwości jest ważniejsza niż inne cnoty?
Sprawiedliwość dotyczy relacji międzyludzkich, to znaczy porządkuje działania odnoszące się do drugich, a nie tylko do samego siebie, jak dzieje się to w przypadku pozostałych cnót kardynalnych. Sprawiedliwość przewyższa inne cnoty, ponieważ przynosi pożytek innym. Poza tym sprawiedliwość udoskonala działanie woli, czyli rozumnego dążenia.
Czy sprawiedliwość jest tylko konkretną cnotą kardynalną, czy też może być podstawą wszystkich cnót?
Sprawiedliwość można rozumieć w dwóch znaczeniach. Szczególnym, jako konkretną cnotę kardynalną, o której tutaj będziemy rozmawiać, i w sensie ogólnym.
Kiedy możemy mówić o sprawiedliwości w sensie ogólnym?
Mówimy o sprawiedliwości ogólnej, można też powiedzieć społecznej, gdy kieruje działania wszystkich cnót do dobra wspólnego. Każda cnota, która przyczynia się do dobra wspólnego, należy do większego zbioru sprawiedliwości ogólnej.
Czy cnoty umiarkowania również?
Możemy podać tutaj przykład pijaństwa, czyli nieumiarkowanego, nadmiernego spożywania alkoholu. Pijaństwo jest występkiem przeciwko cnocie trzeźwości, która należy do większej grupy cnót umiarkowania. Na pewno na co dzień dostrzegamy, a może i doświadczamy konsekwencji tej wady, która dotyka nie tylko samego pijaka, ale jego rodziny, wspólnoty, no i wreszcie całego społeczeństwa. Pijak jest nie tylko nieumiarkowany, ale również niesprawiedliwy w sensie cnoty sprawiedliwości ogólnej, społecznej, bo przez swoje pijaństwo nie oddaje na przykład swojej rodzinie to, co jej się należy, chociażby utrzymania materialnego, ale można by jeszcze długo wymieniać zaniedbania i chaos, jaki wprowadza swoim nieumiarkowanym postępowaniem. W ten sposób można zanalizować każdą cnotę oraz wadę, która staje się cnotą sprawiedliwości lub niesprawiedliwości w sensie ogólnym. Matka, następny przykład, która korzysta nieumiarkowanie z mediów, nie dając wystarczającej uwagi swojemu dziecku, jest niesprawiedliwa. Odwrotnie też żołnierz, który wykazuje męstwo w obronie swojego kraju, jest również sprawiedliwy, gdyż oddaje to, co należy się jego ojczyźnie, według zobowiązań, jakie przyjął z tego powodu, że został żołnierzem.
Czy istnieją jakieś wyszczególnienia w kardynalnej cnocie sprawiedliwości?
Cnota kardynalna sprawiedliwości, którą się zajmujemy, jest sprawiedliwością w sensie konkretnej cnoty. Jej części podmiotowe to sprawiedliwość rozdzielcza, dystrybutywna i wymienna. Jeżeli porządkuje relacje między jakąś społecznością a poszczególnymi osobami w rozdzielaniu zarówno dóbr, jak i obowiązków społecznych, jest to sprawiedliwość rozdzielająca. A jeżeli dotyczy uregulowania wymiany własności, relacji między jedną osobą a drugą, albo między jednostką a społeczeństwem, to nazywamy ją sprawiedliwością wymienną.
Czy gdy mówimy o własności, mamy na myśli konkretne dobra materialne, takie jak, na przykład, dom, samochód?
Owszem, taką własność też mamy na myśli, ale to nie wszystko. Własność drugiego człowieka to również, a może przede wszystkim, jego życie, zdrowie, dobre imię. Dlatego nie tylko kradzież, ale również zabójstwo jest niesprawiedliwością. Może będziesz zdziwiony, gdy dowiesz się, że także obmowa, oszczerstwo jest grzechem przeciwko sprawiedliwości, bo pozbawia drugą osobę tego, co jej się należy, to znaczy dobrego imienia.
Rzeczywiście, tego nie wiedziałem. Czy możesz w takim razie jeszcze raz, po kolei, wymienić wszystkie wady i grzechy przeciwko sprawiedliwości?
Wadą przeciwko sprawiedliwości, jak można się domyślić, jest niesprawiedliwość. Ogólnie polega ona na szkodzeniu drugim. Rodzaje niesprawiedliwości odnoszą się do ich odpowiedników w cnocie sprawiedliwości, to znaczy istnieje niesprawiedliwość społeczna, rozdzielcza i wymienna. Grzechem przeciwko sprawiedliwości rozdzielczej jest wzgląd na osobę, to znaczy nieuzasadnione faworyzowanie kogoś w rozdzielaniu dóbr, urzędów czy godności. Pozostałe grzechy dotyczą nieprzestrzegania sprawiedliwości wymiennej i są nimi zabójstwo, okaleczenie, kradzież, rabunek, niesprawiedliwość doświadczenia w urzędach sądowniczych, a także obelga, obmowa, podjudzanie, szyderstwo, złorzeczenie, oszustwo w kupnie i sprzedaży, lichwa.
Słyszałem, że sprawiedliwość ma swoje cnoty pochodne.
Przede wszystkim powiedzmy najpierw o integralnych, scalających częściach sprawiedliwości, które są potrzebne do tego, aby cnota sprawiedliwości doskonale działała. Są to czynienie dobra i unikanie przeciwnego zła. Bez tych czynności nie ma możliwości wyćwiczenia w sobie sprawiedliwości. Rymnęło mi się. Z cnotą kardynalną sprawiedliwości wiążą się również inne cnoty, które można powiedzieć, że są jej pochodne. Są z nią spokrewnione. Pochodzą one od sprawiedliwości, ponieważ pod pewnym względem zgadzają się z nią, realizują jej cele, ale pod innym względem nie czynią tego w pełni, to znaczy albo nie urzeczywistniają pełnej równości, albo nie urzeczywistniają pełnej istoty należności lub powinności. Można tutaj wyliczyć religijność, czyli oddawanie tego, co się należy Bogu, pietyzm, oddawanie tego, co się należy rodzicom, krewnym, patriotyzm w stosunku do ojczyzny, poważanie i posłuszeństwo w stosunku do przełożonych, w relacjach do innych ludzi wdzięczność, karność, prawdomówność, uprzejmość, hojność i słuszność.
Co trzeba zrobić, aby postępowanie było sprawiedliwe?
Najpierw trzeba rozsądzić, czyli stwierdzić, czy według prawa boskiego lub ludzkiego stanowionego coś się rzeczywiście komuś należy, czy jednak nie. Następnie trzeba postanowić, że gdy nastaną odpowiednie okoliczności, uczyni się właśnie to, co się postanowiło. Na końcu trzeba wykonać postanowienie.
Trochę to zawiłe. A jak to wygląda w praktyce?
Weźmy prosty przykład z życia. Od mojego kolegi czy koleżanki pożyczyłam książkę. Przeczytałam, odłożyłam na półkę i zapomniałam. Gdy robiłam porządki, to się często zdarza, znalazłam książkę i zaczęłam się zastanawiać, czy powinnam o sobie przypomnieć, powinnam oddać tą książkę, czy może moja koleżanka również o niej zapomniała i jej nie potrzebuje. W pierwszej kolejności stwierdzam, czyli osądzam, rozsądzam, że jednak ta książka nie została mi ofiarowana, ale pożyczona i powinnam ją oddać. Więc postanawiam przy najbliższej okazji oddać ją mojej koleżance. No na przykład, gdy spotkam ją w pracy.
Tak też czynię na następny dzień. Moja koleżanka uśmiechnęła się, podziękowała za oddanie książki i powiedziała, że bardzo się jej naszukała, bo właśnie była jej potrzebna. Gdybym tej książki nie oddała, postąpiłabym niesprawiedliwie, no to znaczy bym ukradła. Byłaby to kradzież.
Może to głupie pytanie, ale czy człowiek, który postąpił niesprawiedliwie, jest w każdym wypadku niesprawiedliwy?
To pytanie jest zasadne. Przypomnijmy sobie, że zarówno cnota, jak i wada rozwija się, gdy nasze działania są świadome i dobrowolne, to znaczy człowiek coś chce robić i wie, dlaczego to robi. Zdarza się jednak, że można coś zrobić nieświadomie, a więc i niedobrowolnie. Wtedy człowiek nie staje się niesprawiedliwy, choć zrobił coś niesprawiedliwego. Weźmy sobie przykład ze szkolnego życia. Nauczyciel postawił ocenę bardzo dobrą uczniowi, który ściągał, ale nauczyciel o tym nie wiedział, nie wykrył tego, w żaden sposób się o tym nie mógł dowiedzieć. Więc samo w sobie postawienie oceny bardzo dobrej za ściąganie jest niesprawiedliwe. To jest ocena niesprawiedliwa, ale nauczyciel nie był tego świadomy, nie zrobił tego dobrowolnie. Gdyby o tym wiedział, nie postawiłby takiej oceny. Niesprawiedliwym człowiek staje się przez czyny niesprawiedliwe wykonane w sposób zamierzony z własnego wyboru. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Ta końcóweczka filmu wyszła mi troszeczkę poważnie, już byłam zmęczona. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to musisz być naprawdę zainteresowanym tymi treściami, ponieważ zdaję sobie sprawę, że te treści nie są łatwe. Nie są łatwe dla mnie do przekazywania. Staram się je przekazywać w sposób jak najprostszy potrafię. Nie są na pewno łatwe do zrozumienia, ale jeżeli już tutaj jesteś, w tym momencie dotarłeś przez cały film, brawo, muszę powiedzieć brawo, naprawdę, to bardzo Cię proszę, zalajkuj, jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe. Jeżeli jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj kanał, żeby otrzymywać podobne filmy, jeżeli Ci się podobają oczywiście. Pełna wolność.
Zostaw mi również komentarz, czy taka forma filmu jest bardziej przystępna, czy to nadal są treści bardzo trudne. Bardzo zależałoby mi na tej opinii. Dlaczego to robić? Dlaczego standardowo wszyscy youtuberzy i ja również o to prosimy? Dlatego, że wszystko rozbija się <laughs> algorytmy YouTube'a. Jeżeli chcemy, aby te treści trafiały do jak największej liczby osób, żeby ten kanał nie umierał, ale się rozwijał, to trzeba po prostu lajkować, subskrybować, komentować, udostępniać i wtedy następuje rozwój kanału. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia.